Hej, dzisiaj przyszły do mnie nowe pet shopy, więc z wymianki jakby co, więc nie pytajcie się, ile kosztowały. Więc tak. Pierwszy pet shop to taki jamnik. To jest dla mojej koleżanki, no, która ze mną nagrywa. Więc tak, taki jamnik. Kolejny. Kolejny, kolejny, kolejny. To dog niemiecki różowy. On był z short hairem i flamingiem. To był chyba... Nie wiem, nie pamiętam, co to było. Taki dog. On jest śliczny, mi się bardzo podoba. I ostatni, który mi się bardzo, bardzo podoba, to spaniel. To taki śliczny, to mój, jak dla mnie to jest drugi najładniejszy. Pierwszy to jest taki z piegami. On był z Blight. On jest śliczny, mi się strasznie podoba. I więc to <clears throat> są moje nowe trzy pet shopy. I nie wiem, jak je nazwę, ale takie trzy. I jeśli byście się chcieli wymienić jakimiś pet shopami, to bardzo bym prosiła, żeby napisać i zrobię filmik osobny z moimi pet shopami, bo no, więc pa. Hejka!